Marzy Ci się umieśniona sylwetka z sześciopakiem na brzuchu, ale nie masz pojęcia, co jeść na kolację, a czego unikać, aby to osiągnąć. I przez cały dzień odżywiasz się zdrowo, ale jak przychodzi wieczór, to niestety dieta i odżywianie się psuje. I nie wiesz, co wtedy jeść? Natłok wielu różnych informacji w internecie sprawia, że bardzo łatwo jest pogubić się w tym, co jeść, a czego unikać w godzinach wieczornych. Zanim przejdziemy dalej, muszę Ci powiedzieć o najważniejszej zasadzie. To, czy chudniesz lub tyjesz, uzależnione jest od ilości kalorii, które spożywasz w ciągu dnia. I oczywiście najbardziej liczą się kalorie, ale to nie znaczy, że powinieneś zaniedbać jakość swojej diety i nie zwracać uwagi na poszczególne posiłki, w tym właśnie na kolację. Dlatego w tym nagraniu przedstawię Ci pięć najgorszych posiłków, których nie polecam Ci spożywać na kolację. Zanim przejdę do kolacji, chcę przedstawić Ci bardzo ciekawe badanie, które ostatnio znalazłem. Przed chwilą powiedziałem Ci, że najważniejszy w odchudzaniu jest deficyt kaloryczny. To prawda, jednak jeśli zależy Ci na lepszych, trochę szybszych efektach, to warto zastosować pewną strategię. W jednej z najnowszych metaanaliz badacze postanowili sprawdzić, czy pora spożywanego przez badanych posiłku może mieć wpływ na szybszą utratę tkanki tłuszczowej. Jak się okazało, w kontekście diety redukcyjnej spożycie większej ilości energii w godzinach porannych znacznie pomagało w utracie masy ciała w porównaniu do osób, które jadły więcej kalorii wieczorem. Badani o porannym schemacie żywienia zgubili nawet o półtora kilograma więcej. Ponadto poprawiły się ich wyniki badań glukozy na czczo i cholesterolu L D L. Zmniejszyła się także ich ochota na podjadanie w ciągu dnia i poziom głodu. Z tego badania możemy wysnuć wnioski, że jeżeli będziesz spożywał większą liczbę kalorii w pierwszej połowie dnia, możesz się spodziewać trochę lepszych efektów niż jakbyś spożywał je wieczorem. Ale pamiętaj, nie ma tutaj żadnej magii, aby schudnąć, musisz być w deficycie kalorycznym. Pierwsza grupa produktów, z której warto zrezygnować wieczorem, to słodycze. Często jest tak, że po całym dniu stresu w pracy mam ochotę usiąść na kanapie, obejrzeć jakiś serial i zjeść coś słodkiego. Najczęściej sięgamy wtedy po słodycze, ewentualnie jakieś fast foody. Dlaczego tak jest? Chcemy poprawić sobie w ten sposób nastrój, odstresować się. Jednak musisz zdać sobie sprawę, że w takim przypadku poprawa samopoczucia będzie jedynie chwilowa. Jeden cukierek czekoladowy ma około pięćdziesiąt sześćdziesiąt kalorii, batonik dwieście trzysta, a czekolada sześćset, a opakowanie lodów około tysiąca. Jak widzisz, sięgając po takie słodkie przekąski, jedząc je bez żadnej kontroli, na przykład w trakcie oglądania serialu, z łatwością możesz zjeść bardzo dużo kalorii. Jeśli w godzinach wieczornych masz ochotę zjeść coś słodkiego, to polecam Ci wybrać albo jakiś batonik białkowy, owoce, albo po prostu zrobić sobie fajny posiłek na słodko. Może to być omlet, naleśniki czy owsianka. Takie dania nie są przeznaczone tylko na śniadanie, więc jeżeli masz ochotę jeść na kolację, to nie widzę żadnej przeszkody. Drugi najgorszy wieczorny posiłek to shake białkowy. Być może to Cię zaskoczy. Przecież nieraz mówiłem w nagraniach, że polecam pić odżywki białkowe, gdy masz ochotę na coś słodkiego, jako na przykład zdrowszy deser. Jak najbardziej dalej podtrzymuję to zdanie, jednak sam shake białkowy bez żadnych dodatków nie będzie pełnym, pożywnym i zbilansowanym daniem.
Aby posiłek był lepiej skomponowany, powinien zawierać nie tylko białko, ale także tłuszcze i węglowodany. W poprzednim punkcie mówiłem Ci o słodkich opcjach na kolację. Odżywkę białkową możesz rozpuścić w mleku lub wodzie i zjeść do tego na przykład garść orzechów i owoc. Jeżeli szukałbyś dobrej jakościowo odżywki białkowej, polecam Ci odżywkę marki Jim Beam. Konkretne białko znajdziesz tutaj w opisie i w komentarzu. Wejdź sobie tam na link i zobacz, co polecam. Więc bardzo ważna jest ilość białka w kolacji. Białko zapewni Ci uczucie sytości i na redukcji jest szczególnie pożądane. Ale tak jak mówiłem, nie może to być same białko. Powinno się tam dodać źródło węglowodanów, na przykład płatki owsiane, mąki, pieczywa pełnoziarniste, makaron czy ryż i trochę tłuszczu, na przykład orzechy, masło orzechowe czy oliwa. Trzecia pozycja na mojej liście to energetyki i napoje typu cola. Dlaczego nie są dobre do wypicia na noc? Zawierają spore ilości kofeiny. Nieważne jest tutaj, czy jest to produkt z dodatkiem cukru, czy bez. Obu wersji nie zaleca się pić w godzinach wieczornych. Jedna duża puszka półlitrowego energetyka ma około sto sześćdziesiąt miligramów kofeiny. W jednym litrze Coca-Coli znajduje się około dziewięćdziesiąt miligramów kofeiny. O ile większość osób zdaje sobie sprawę z pobudzającego działania napojów energetycznych, o tyle napoje typu cola często są tu pomijane. Pijemy je w godzinach wieczornych, nawet przed samym snem, skarżąc się potem na bezsenność lub zmęczenie przez cały następny dzień. Jest to spowodowane zbyt krótkim czasem trwania snu lub jego słabą jakością. I pamiętaj, że dzienna dawka kofeiny to około czterysta miligramów, więc napoje z kofeiną staraj się pić nie później niż sześć godzin przed udaniem się na spanie. Lepszy sen to lepsze odchudzanie, mniej chęci na podjadanie w ciągu dnia, dobre samopoczucie i energia. Więc to jest bardzo ważna sprawa. Czwarta najgorsza kolacja to duże, ciężkostrawne posiłki. Zaliczamy do nich dania smażone na głębokim tłuszczu, dania z dużą ilością błonnika, ale też wysoko przetworzone czy wzdymające. Na przykład z dodatkiem roślin strączkowych, grzybów czy sosów na bazie śmietany. I oczywiście nie u wszystkich ludzi będą one powodować wzdęcia czy inne problemy gastryczne, jednak w szczególności osoby, które skarżą się na takie dolegliwości jak wrzody żołądka czy różne choroby, powinny zwrócić szczególną uwagę, aby ich posiłki były mniejsze i lżejsze. Więc zdecydowanie lepiej jest zjeść kolację około dwie godziny przed położeniem się spać. I wtedy twój organizm zaczyna już trawić, a nie trawi przez całą noc. Takie duże posiłki mogą też doprowadzić do problemu z zaśnięciem, a jak już wspomniałem, dobry sen jest mega ważną rzeczą, jeżeli chodzi o redukcję. Wróćmy jeszcze do badania z początku nagrania w kontekście spożywania większej ilości kalorii w godzinach porannych. Jak widzisz, jest wiele argumentów przeciwko takim ogromnym kolacjom, więc zdecydowanie polecam Ci ich unikać. Piąty pomysł na wieczorny posiłek, którego nie polecam, to zamawianie jedzenia na dowóz z restauracji. Nie zrozum mnie źle, nie jestem przeciwnikiem jedzenia na mieście czy zamawiania pizzy do domu. Jednak jeżeli taka sytuacja zdarza się codziennie albo co drugi dzień, a Twoim celem jest zgubienie tkanki tłuszczowej, to jest więcej niż pewne, że nie osiągniesz dobrych rezultatów. Zamawiając jedzenie na dowóz, najczęściej nie wiesz, ile dokładnie ma kalorii. Może zdarzyć się tak, że jeden posiłek ma tysiąc, tysiąc pięćset, dwa tysiące kalorii i tak naprawdę cały dzień, a nawet cały Tydzień ci to zniszczy. Przykładowo, jeden malutki kawałek pizzy ma około trzysta kalorii, a jestem pewny, że nikt nie je jednego kawałku pizzy, tylko raczej pięć, sześć. Podobnie jest z sałatką. Nawet jeżeli zamówimy taką sałatkę, to może tam być bardzo dużo ukrytych kalorii w postaci wysokokalorycznych dressingów. Co mogę Ci polecić, jeżeli chcesz jeść często takie dania fast foodowe, na przykład codziennie, co drugi dzień, to wtedy spokojnie zrób sobie swoją wersję, taką fit wersję. Ja jem bardzo często różnego rodzaju burgery, nawet pizzę, ale robię sobie je w wersji fit. I wtedy mam pełną kontrolę nad tym, ile spożywam kalorii, no i mogę sobie szaleć i jeść fast foody codziennie. Jeżeli nie wiesz, jak ogarnąć dietę na własną rękę i chcesz nauczyć się tego wszystkiego i nie chcesz rezygnować z normalnego, fajnego jedzenia, na przykład od czasu do czasu fast fooda, to mogę Ci w tym pomóc. Razem z moim teamem wszystkim się zajmiemy, dopasujemy do Ciebie dietę, trening, tak żebyś jadł to, co lubisz, trenował tak, jak lubisz i miał świetne efekty. Pomogliśmy już tysiącom osób przejść swoje metamorfozy i Ty też możesz do nich dołączyć. Wejdź na link w opisie, wybierz odpowiedni pakiet dla siebie i może zaczniemy działać. Daj mi znać w komentarzu, co Ty zazwyczaj jesz na kolację. To tyle na dzisiaj i do kolejnego nagrania.